Katarzyno i Pawle, wysłuchaliście Słowa Bożego, przypomnieliście sobie znaczenie katolickiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia. Katarzyna i Pawle, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Chcemy.
Chcemy.
Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu, w chorobie, w dobrej i złej doli do końca życia?
Chcemy.
Chcemy.
Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Chcemy.
A my wszyscy prośmy Ducha Świętego, aby udzielił tym nowożeńcom łaski wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła.
O Stworzycielu duszy, nawieź dusz wiernych Tobie drog, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszyciel niebiesnych zła i najwyższego Boga, Tyś namaszczeniem naszych włóż, zdrój żywy miłością gwiazdą.
Skoro zamierzacie zawrzeć ten sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Paweł, biorę Ciebie, Katarzyno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ja, Paweł, biorę Ciebie, Katarzyna, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Pawle, za męża
Ja, Katarzyna, biorę Ciebie, Pawle, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak waszej miłości i wierności. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Najpierw mążu żonie. Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Jesteście świętym małżeństwem.